Jak latają dzisiaj? Tak średnio, nie?
Spokój i cisza.
No, tak wygląda przyczepa. Na ile ona jest? Na ile możesz uli sadzić?
szesnaście, osiem uli na stronę.
Czyli szesnaście łącznie.
szesnaście.
I teoretycznie jeszcze, i teoretycznie możesz jeszcze na środek zrobić, nie?
Można jeszcze zrobić na środku. To będzie dwadzieścia cztery.
Tak, wejdę ją dookoła. No, a wczoraj wyrzuciliśmy ramki. Czekaj, gdzie one są?
Pod spodem.
To, to takie typowo z parafiną czy coś. Bardzo słabo odbudowywane. Czekaj, gdzie to jest? Tutaj. O, na przykład ta. Ta strona w ogóle nie odbudowana, nie? I ta. No i dzisiaj przywieźliśmy, przywieźliśmy nowe ramki. O, takie ramki się nie nadawały. Więc wymieniamy. Super pole. Ogólnie tylko trzynaście stopni. O, jeszcze zaczyna kropić. A tutaj mamy już normalne ramki z normalną węzą, którą odbudują. I wczoraj te wyrzuciliśmy, te dzisiaj wstawiamy. No, a generalnie to pszczoły są na rzepaku, żeby się rozbudować. Tutaj są na dwóch gniazdach. Co niektóre i będą podzielone. Tutaj, kurde, jest jakby wszystkie ramki.
Nic. No to tylko za, zaglądniemy dołem.
Sprawdź, czy jest na dole ramka. Wszystko jest.
Wszystkie są.
Wszystkie są. Dobra, to można lecieć z następnym.
To zamykamy i tego.
Kropi już. Będą,
I nic nie będziemy robić.
będą wesołe.
Tutaj jedną.
Jedną, no, dociśnij jedną. O, może i tak zrób. Trochę się poruszyły, a jesteśmy bez dymu.
Dobra.
Dobra, tutaj już wywaliliśmy sporo ramek.
Tu dużo.
I tutaj ja bym je wyśrodkował.
Tu dołem są.
O, tu ci powiem, tu już będzie Saigon. <laughs> No, może daj im tak.
Wyśrodkowacie, czy, czy tylko dołożyć bokiem?
Bym trochę je wyśrodkował, żeby wiesz, żeby te stare ramki były na tym, może normalnie bym je trochę potasował i dał stare, nowe ramki po bokach, nie? Ale jak one nie mamy dymu i są widać wkurzone, to może daj po prostu je tutaj.
No. Tylko z boku, tak?
No, no. Wtedy jakby najmniej je wkurzysz. Mogłeś po dwie, bo to tak ci powiem. No, a rzepak, kurde, już będzie zaraz przekwitał. No, trochę ich wyległo. Ja tak stoję jeszcze przed wylotkami. Tutaj mamy, co mamy? Wszystko mamy?
Mamy komplet. Tu nic nie musimy.
To tutaj nic nie dokładamy. Dobra, kolejny ul. Tutaj też jest komplet, czy co? To tak niby wywaliliśmy taką stertę ramek, ale jakby ich nie masz tyle. Zobacz, czy... Jak? Pełno?
Pełno.
No widzisz, no to tutaj dwa korpusy. I tutaj masz tej pszczoły też dużo, nie? To jest taki drugi najsilniejszy chyba ul.
Tak. Tak.
Czyli z tego będziesz mógł zrobić spokojnie dwie rodzinki. Z tego i z tego. Z tego jeszcze nie, nie?
No nie. Długo. <laughs>
No. Tutaj były zakarmione. No, to tutaj daj po bokach i już. Yy, spokojnie możesz to położyć, bo ona tam ma odstęp na pszczołę. Tak, dach obróć. Albo nie, już teraz nie możesz obrócić dachu, bo je zabijesz.
No właśnie.
Połóż normalnie na ten, na daszek.
<laughs> To obrócę.
Albo tak. Bo tu jest teoretycznie ten, nie? O, przerwa na pszczołę. No i to też są spoko. Wszystko pozalewane.
To idealnie wylotek pasuje na ten.
To niby spokojna rodzinka bardzo.
No i jest spokojniejsza. No, no je, trochę jest, nie? Ale w takiej, przy takiej pogodzie to wszystkie będą yy, szulały. Jest tylko trzynaście stopni chyba, nie? To jeszcze nie, nie będzie jeszcze chyba, nie?
No chyba nie ma jeszcze.
Bo to dzisiaj ma być trzynaście stopni, a jest godzina, nie wiem, która jest godzina. Ale dość wczesna. Dziesiąta jest? Przed dziesiątą jest chyba. Powinna jeszcze wejść ta ramka. O, właśnie teraz powinna wejść. I ta rodzinka została kupiona niedawno. No. To jeszcze by je przetasował, ale to już i tam.
No to zapnę sobie pasy. W razie jakby borsuk miał przyjść w nocy.
No, musisz teraz wszystkich. <laughs> No. Ten drewniany ulik to taki nowy? Tak nowo wygląda? To też miałeś w tym, czy je kupiłeś, czy
Nie wiem czemu. No jakoś... Nie, no razem
z, no, z tym wszystkim?
z wszystkim, no. No to by było. Na tyle.
I akcja zrobiona w sumie, nie?
To jest buk. A to nie wiem.
To leszczyna. To tutaj pod tym. A to jabłoń. Nie, to nie. Czekaj, to jest jakaś... Na jakiejś bazie, widzisz?
To bym mógł sprawdzić nawet.
To już przekwitnie. To już przekwitnie to jest.
No to wezmę. To za dużo trochę.
Oho, będzie szczał.
Uwaga!
Na odstraszanie ptaków. Ale jebło. Ty, ja się zastanawiam, czy tak to jest tak blisko pszczół, nie?
No.
Czy, o, następny? Strzał?
No dwa.
Czy to nie... Czy to nie wpływa na nie jakoś źle?
To tam se co chyba godzinę czy co pół godziny strzela.
Aha, to takie pierdolnięcie jak...
No dosyć.
Jak armata. I właściwie nie wiem, czemu to tutaj stoi, bo to jest na odstraszanie ptaków, nie? A czemu to ma tutaj służyć? A śmierdzi gazem.
No.
Co, zabieramy te ramki wszystkie?
No wezmę, bo to już śmieci na przetopienie.
No, to śmieci.
I ten, żeby nic nie leżało.
Co mamy, to mamy, to mamy.
Trzeba po sobie zawsze sprzątać, to do krata, nie wiem.
Tom też wezmę, nie? Czy nie?
No w sumie będę przewoził to, ona tak moknie, nie wiem.
I ona ci się może przydać, jak będziesz robił, wiesz, rodziny z tego.
No właśnie.
To zostaw ją. Na przykład matkę dasz na dół, dasz kratę i masz pewne, że nastawkę zabierasz bez matki. No, dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewne, nie?
Słucham?
Mówię, jak będziesz wiedział, że masz matkę na dole, zakładasz kratę i masz pewne, że na górze nie masz matki, nie?
No. Tylko właśnie już teraz nie chci- przed y, przewozem przyczepy już nie chciałem grzebać y, w ulach.
No, no, no.
Że, bo ramki będą zasklepione i
No, no, no. Ale kiedy chcesz je podzielić?
y, no to tam myślałem.
Przed. Aha, tam zrobić to.
To, to za, za późno będzie?
Nie, nie będzie za późno.
Bo jak podzielę, to będą podzielone i wszystkie wrócą do tego, tak?
E, no nie, jak to zrobisz, jak tylko tam zajedziesz, no to się już tam oblecą, nie? Ale musisz to, wiesz, przyjechać przyczepą, postawić przyczepę i, i już je podzielić tam. Możesz tak zrobić. Albo możesz je podzielić tutaj, zabrać ten ul, zawieźć tam i już niech się one tam oblatują.
Mogę tak zrobić? No, no by tak było najlepiej, nie?
No, teoretycznie tak by było najlepiej, ale jak pojedziesz z całą przyczepą i zrobisz to teraz, w sensie, że pojedziesz...
Tylko że no to przyjadę tu, wezmę obojętnie góra, dół, czy nieważne, nie?
No.
Wezmę górę, dół zostawię, nie, nieważne gdzie jest matka, później ją znajdę.
No to co uznajesz, że... No.
Po przyjeździe.
No, no tak też możesz zrobić.
No to tak zrobię. Zobaczmy, jak nam to pójdzie.
Tu jeszcze z najsilniejszego ula wyciągniemy szufladę,
No, szuflada, no właśnie.
żeby już im wentylację zrobić.
Szukasz warozy? Tu już aż spleśnieje.
Zawsze coś może być, ale to tam wiesz.
Ona jest bardzo, bardzo cenna.
No, te kraty są bardzo drogie, nie?
Bardzo drogie i bardzo łatwo.
I ona jest taka co, no, no ogólnie też nie jest ją łatwo uszkodzić, nie?
No jest, niby tu wystarczy milimetr.
Kurde, nie aż tak prosto. No ja wiem, jak lekko przesuniesz to ten, ale one są bardzo fajne. Fajne znowu z drugiej strony te plastikowe, no to są takie o wiele, o wiele, wiele tańsze. Ta kosztuje ile?
No.
siedemnaście funtów?
No, coś koło dwudziestu nawet, no.
No, a tamta kosztuje chyba sześć, nie?
Z tym, z obramówką tą drewnianą.
No, no, no. To jest różnica. Dobra, lecimy do samochodu, nie? I lecimy dalej. Trzeba bramę po sobie zamknąć. O stary, ciężko będzie już zajrzeć do tego ula, nie? Trochę pada.
A po co my tam jedziemy?
Tam miałeś dorzucić ramek, no ale nie musisz, nie? Możemy się tylko zatrzymać przy tym długim ulu.
Tam te, ten, tam nie będzie padać.
Aha, bo to w sumie pod, pod drzewami, nie?
No.
No to tak zrobimy.
Możesz nagrać.
O właśnie, a tu mamy kurde borówkę amerykańską i tutaj pszczoły będą zbierać później. Ile tutaj jest tego hektarów?
Yy, dwadzieścia hektarów.
dwadzieścia hektarów. No, to będą miały co robić. Ciekawe właśnie, jak z niej zbierają. Jak ktoś wie, jak zbierają pszczoły z borówki, może dać komentarz.
Tutaj wycięliśmy jeden rząd.
Bo wiem, że... Aha.
Taki restart robimy. Powinno się robić, wycinać tak bardzo nisko.
Aha. Co to? Co któryś rząd tylko, tak?
Co, co trzeci, no i później i za rok znowu wytniemy co trzeci, żeby nie naraz nie stracić całego plonu.
I czemu, czemu to, czemu to służy? Aha, aha, no, no, no. No. Tutaj mamy też. A tu pod drzewami mamy pszczoły.
A tu sobie zobaczymy, co się dzieje na szybkiego.
Mhm. Dobra, to idziemy. A wczoraj zrobiliśmy taki trik. Mieliśmy ten ul z pszczołami. Pokażę, jak on w środku wygląda. Stary jakiś angielski ul. Pszczoły tak sobie budują na takich deseczkach. I z tego te deseczki pasują do normalnego ula. Wrzucaliśmy je. Na to daliśmy nadstawkę. I mamy nadzieję, że w końcu przejdą do góry. Z czasem. Bo taki ul jest w sumie dla hobbystów jakiś. Tutaj mamy szybę. O, z tej strony widać. Już nie będę otwierał. Dobra, zamknę go.
To jest sprząt.
Aha, i tam je powrzucaliśmy, nie? No i tutaj, tutaj się osiedliły one.
Tu mieliśmy chyba ramek dorzucić. Na szybkiego.
Mhm, tutaj daliśmy im z pokarmem. Zeskrobaliśmy.
Wezmę ramkę się. Jedna chyba weźmie, nie?
Weź dwie na wszelki wypadek. Bo mi się wydaje, że dwie mogą wejść.
Tak właśnie chyba będzie.
Dobra. Szybka akcja. Bez dymu, więc będą pewnie szczęśliwe pszczółki. <laughs> Aha, tylko tak, no, tak najlepiej.
No nie wiem, chyba tylko jedno. A jeszcze mam ten problem.
Chyba tylko jedna, no. Masz, no, deskę można było dać, ale to tam też nie ma problemu.
Ale nie mam chyba deski.
Dobra, to nie ma problemu.
Dobra, to tyle, nie?
To tyle. Tutaj tylko zerkniemy na szybkiego.
Tutaj też nie było jakiś? Czy jak? Czy myślisz, że nie było? Aha.
Tu jest wszystko dobrze.
Jest, no.
I sobie jedzą też, żeśmy zostawili im miód, plastry, no, żeby wyjadły.
Też żeśmy wycięli najbrzydsze plastry. Żeby matka tylko nie weszła i nie zaczerwiła ich. <laughs> Bo kiedyś widziałem na jakimś filmie, no nawet jak tak położone były plastry, to weszła i zaczerwiła.
Tak. A chodź tu zobaczymy tylko.
O, a tutaj jest właśnie ul, który z tego długiego ula
Aj, a to woda.
starego. Tutaj jeszcze nie weszły do góry. I tam też za wiele nie ma, więc one trochę, wiesz, to będzie... A, chociaż widzę pszczołę tam chodzącą w, w tym jedną, no.
Jedna jest. Zerkniemy tak?
No możemy zerknąć.
I są. Słychać je.
Są pszczoły, o widać je nawet. No, ich jest nie za wiele, bo je wiatr przewrócił właśnie, nie?
Tak.
Tak więc cud, że żyją. Dobra, to będziemy kończyć to, nie? Jeszcze na koniec Andrzej dostał żądło.
Zobaczcie, dostałem żądło z ubrania.
<laughs> A czy, a...
Było w ubraniu.
Aha, w ubraniu było.
Chciałem się poprawić i, i dostałem.
Pulsuje? Pulsuje? Nie widać.
Nie, nie, nie boli jakoś szczególnie mocno. <laughs>
No trudno.
I ukąszenie.
Hmm. Trudno. No.
Taka zabawa.
A tutaj jeszcze coś dodam. Dostałem od Andrzeja taki stary przyrządzik do hodowli matek. Fajnie się obraca, nie trzeba ściągać beleczek. Ja mam w nowych także muszę ściągać beleczki. Tutaj patrzcie, jest takie półkole wycięte. I też sobie możesz obrócić. Trochę ciężko się obraca, bo nie wyrobione, ale pozmieniam kubki i na dwa dziewiętnaście matek, tak? Na dziewiętnaście matek jest. Tak. No. Zobaczymy. Wyhodujemy jeszcze jedną turę matek. Dobra, ja kończę. Wy się trzymajcie, cześć.